Witam w kolejnym wideo. Dzisiaj na podnośniku mam takie oto autko Skoda Fabia z 2004 roku. Jednostka napędowa, jest to silnik benzynowy 1.2, 3 cylindry. Co mamy dzisiaj z samochodem? Auto jest bardzo głośne, zaraz włączę silnik, pokażę Wam, o co chodzi. W ostatnim czasie wchodzą samochody, gdzie nieszczelne są układy wydechowe. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu jest. Auto wszyscy znają, nie ma co zbytnio przedstawiać, jeździ tego bardzo dużo. Troszkę szyby są zaparowane, bo wjechałem z samochodem teraz na ciepłą halę z dworu i dlatego wygląda to tak, jakby były czymś dziwnie pomalowane. Włączę samochód, pokażę Wam, o co chodzi, jak auto furczy, chodzi jak traktor. Ano mianowicie nieszczelny jest katalizator. Katalizator występuje z kolektorem wydechowym jako jedna część. Zaraz Wam pokażę, jest rozszczelniony i pokażę Wam, jak wygląda. Obejrzymy go sobie oczywiście po wybudowie. Włączę silnik i pokażę Wam, jak głośny jest samochód. I za chwilkę przechodzimy do części, jak to już bywa w moich wideo. I skupiamy się na naprawie, na wymianie katalizatora. Tak jak widzicie, taki oto 1.2 12V. Wsiadam do samochodu, zapalam silnik, żeby tego wideo bardzo nie przedłużać. Jest to krótka operacja, w sensie nie jest to bardzo skomplikowana naprawa, dlatego streszczamy się i włączę silnik, posłuchajcie, jak to chodzi. Słyszeliście, także rozbieramy czołga, dobieramy się do katalizatora. Ja teraz przejdę do części, pokażę Wam, jak wygląda sam katalizator. Jest oczywiście z zamiennika, nie jest to żadna część oryginalna. Auto ma jeszcze rok czasu pojeździć, później jedzie na złom. Także kupiliśmy najtańszy, jaki był z możliwych, 123 euro kosztował kompletny katalizator z kolektorem wydechowym. A tutaj mamy części, zobaczcie. Tak wygląda nasz katalizatorek. Tak jak powiedziałem, nie jest to część oryginalna, jest to z zamiennika. Mam nadzieję, że będzie to rok czasu chodzić, bo z tymi zamiennikami wiecie sami, jak to jest, nie?
Takie oto badziewie. Badziewie za te pieniądze, badziewie. Nie wiem, ile kosztuje oryginał, nie skupiałem się, nie szukaliśmy oryginału. Samochód jest warty parę złotych, dlatego widzicie, nawet wykonanie takie jest, że tak powiem, no. No nie wiem, no. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Tu mamy wejście oczywiście na sondę lambda. Przekręcamy ją. I tu mamy teraz zestaw uszczelek. Nie uda mi się tego jedną ręką otworzyć. Dlatego tak, mamy pod kolektor sam uszczelkę tą metalową. Mamy ten trójnik, który przychodzi nam. Tu uszczeleczka też przychodzi nowa, też jest w zestawie. I do tego śruby, przepraszam, nakrętki. Nakrętki miedziane, widać je tutaj. Ja dobieram się do tego, ściągamy sobie oczywiście ściągamy sobie górę silnika, odkręcamy blaszysko na dwie śrubki dziesiątki, trzy śrubki dziesiątki jest tam. No i dobieram się do niego, odkręcam sondę lambda i po kolei raz za razem ściągamy to wszystko. Jak już niektóre rzeczy wyjmę, zrobię kolejną aktualizację, tak jak powiedziałem, żeby wideo nie trwało godzinę czasu z taką pierdołą. To jest taka w sumie kosmetyka, to nie jest nic wielkiego, to nie jest skomplikowana naprawa. Tylko w razie, gdyby ktoś kiedyś miał nieszczelność, może komuś to ułatwi sprawę i będzie mógł sobie zobaczyć, jak wyciągnąć ten właśnie katalizator, jak to wymienić. Zobaczcie, tak wygląda ten nasz silnik z katalizatorem uszkodzonym, nieszczelnym. Ja już sobie, widzicie, tutaj tą osłonę termiczną o, odkręciłem, tu macie dziesiąteczkę i tu od czoła dziesiąteczkę. Sonda lambda już jest luźna. Zaraz podnoszę auto do góry, odpinam sondę lambda na dole, wykręcamy ją z kolektora wydechowego. No i dobieramy się po kolei do wszystkich miedzianych nakrętek i ściągamy cały kolektor, wypinając go też na dole, co Wam pokażę oczywiście w dalszej części. Auto ma przejechane, bo o tym chyba nie wspomniałem, 182 albo 186 tysięcy. Spójrzmy sobie sami, jak to wygląda. 188, o tak. 188 tysięcy ma przejechany samochód. No zobaczcie, sondę lambda sobie wykręciłem. Osłonę termiczną też ściągnęliśmy. I tu mamy nasze raz, dwa, trzy i od dołu raz, dwa, trzy, cztery nakrętki miedziane. To będę teraz odkręcał, ale zanim to nastąpi, podnosimy auto do góry. Oddzielę sobie tłumik od katalizatora, żeby na dole był już wolny i wyciągamy. Tutaj te trzy nakrętki sobie odkręciłem, jak widzicie, które trzymają tłumik z katalizatorem. Normalnie katalizator jest jeszcze przykręcony u góry. Katalizator, kolektor wydechowy. I to jest jako jedna część. Tak jak widzieliście wcześniej w załączonym materiale, część nową. Zobaczcie.
Tu się wszystko rusza, jest całkowicie urwane, widzicie? O. Także auto na dół i odkręcamy górę. Zaraz wyjedziemy z katalizatorem, obejrzymy sobie to w całości, jak to wygląda. Od kolektora wydechowego dwie szpilki wykręciły mi się z głowicy. To akurat nie jest problem. Zakładamy te same. Postaram się założyć nowe nakrętki. Te stare sobie odkręcimy. Tu są wszystkie nakrętki. Szpilki zostały nam w głowicy. I teraz zobaczcie. Wyciągamy sobie. Aha. Katalizator został na aucie. Zobaczcie. To jest to, co było chrupnięte. Ja powiem Wam tak. To można byłoby pospawać i założyć, ale doszliśmy do wniosku, że nie będziemy tutaj eksperymentować. Będzie szczelne albo nie będzie szczelne. Na dwoje babka wróżyła. Więc decyzja zapadła. Wymieniamy cały katalizator. To nie są koszta 1200 czy 1500 euro, żeby tutaj rzeźbić. Wiem, co powiecie. Pospawać i byłoby dobrze. Jeszcze by pojeździł. Oryginał to oryginał. Zgadza się. Nie mówię, że nie, ale zdecydowaliśmy tak i wymieniamy go całkowicie. Tym bardziej, że auto już ma troszkę najechane. Tutaj nikt nie będzie, moi drodzy, samochodem jeździł jeszcze 5 czy 10 lat. To nie ta fura. Tu mamy naszą uszczeleczkę. Zaraz ją sobie ściągnę tylko. I tu ją teraz mamy. Ona jest, widzę, dwuwarstwowa. Zaraz sobie to zdejmiemy. O. Tak, dwuwarstwowa uszczeleczka. Sprawdźmy sobie teraz tą naszą nową. Wezmę pauzę i otworzę tylko to. To już było widać, że jest to wszystko nieszczelne. Jest, było nieszczelne. Stąd już wcześniej kopciło, dmuchało. O, tu w tym miejscu, jak widzicie. Tak. Tu mamy nową uszczeleczkę. Możemy sobie tak to porównać z tą nową. O. Tą nową zakładamy. Jest grubsza, fajna, taka elastyczna. Lepiej uszczelni, tak bynajmniej mi się wydaje. Troszkę jest tu podgięta. Musimy zrobić to ładnie prosto. Troszkę zdeformowana ta uszczelka. Nowa uszczelka między katalizatorem a tłumikiem. Ta tutaj, o, jak widzicie, to jest stara. I są nowe nakrętki miedziane. I tu mamy naszego kata z zamiennika. Zakładam to, czyszczę auto na dół, czyszczę sobie wszystko, zakładamy. I oczywiście na końcu zrobię wideo, jak to chodzi ciszej. Musi chodzić ciszej, bez dwóch zdań. Tu jak widzicie na Torx 45, o, tu są takie dwie śrubki. Widzicie? Ta, jak ci mogę. Długą 45 dojdziemy. Ale ta tutaj, o, tam z tyłu, to powiem wam, jest katastrofa. Idzie to zdjąć, ale trzeba poluźnić sobie, ściągnąć pasek klinowy i odchylić kompresor klimy. Ale nie chcę się z tym tutaj tyle bawić, żeby to była krótka operacja. Tak sobie tutaj grzebię pomalutku, już ta śrubka jest luźna. O tam ją widać, o tam. Już ją wykręcam, jest z tyłu katalizatora i katalizatora. I naprawdę jest bardzo, bardzo ciasno, ciężkie dojście. A nie chcę się narabiać i nie chcę ściągać sprężarki klimy. Także jak odkręcę, zaraz biorę katalizator na ziemię i zobaczymy, co tam jest cięte. No zobaczcie, katalizator wyskoczył. Tak to wszystko tam wygląda. Oczywiście tą powierzchnię, gdzie przychodzi kolektor wydechowy. To zaraz będę wszystko czyścił, papierek i heja pod nową uszczelkę. Widać, jak ta osłona termiczna tutaj jest bardzo mocno okopcona. To już jakiś czas było z tym jeżdżone. Tu mamy nasz katalizator, jak widzicie. I pękło nam za spawem. Tak to się wszystko rozeszło. Szpileczki bierzemy sobie stare. Tu się z nimi nic nie dzieje. Normalnie mógłbym wymienić te szpilki, powykręcać to wszystko i wymienić. Zobaczcie, szpilki są wszystkie w głowicy. Zostawiam oczywiście stare. Dwie tylko z 2, 4, 6, 7. Z 7 dwie się wykręciły, dlatego wkręciłem je z powrotem. One siedzą mocno, przychodzą tylko nowe nakrętki miedziane. Tak to mniej więcej wygląda pod uszczelkę. Zakładam uszczelkę, wjeżdżam z katalizatorem. Te nowe, jak widzicie, są tutaj. Jedną z nich mam, trzynastki, a te stare, które trzymały katalizator, kolektor wydechowy, były to dwunastki z takimi kołnierzami większymi, wyższe. Nieistotne, to ma być dokręcone, szczelne, nie dmuchać, nie furczeć i będzie gitara. Zakładam kolektor. Ten nowy kolektor, nowy katalizator jest w środku. Tak jak widzicie, nowe nakrętki poszły. A tu jeszcze musimy sobie wykręcić plasticzek. Wchodzi sonda lambda. To zrobimy sobie jako ostatnie. Zaraz dociągnę, poczekam chwilkę jeszcze, niech ta uszczelka troszkę siądzie. Zaraz dociągnę jeszcze wszystkie te tam od dołu również, jak widzicie, o tam. Także mamy 7 sztuk. 7 sztuk mamy na kolektorze. Są 4 od dołu, 3 od góry, ale to wszystko widać, mówić nie trzeba. Co dalej? No co, no składam to wszystko do kupy. Włączymy sobie silnik, zobaczymy, jak to wszystko chodzi. Mało wody, jak widzicie, o. Co więcej, zostały nam trzy nakrętki i uszczelka. Tu jest ta stara, jak mówiłem wcześniej, 3 nam zostały, które łączą tłumik z katalizatorem. Plus do tego ta. Także zakładamy to.
Nowy katalizator mamy w środku. Tu jak widzicie poszły też nowe nakrętki, pomiędzy nowa uszczelka. Teraz opuszczę auto na dół, pokażę Wam, jak to wygląda od góry. I tak to wygląda od góry. Osłona termiczna założona, wszystko poskręcane. Zakładam obudowę. Sonda lambda jest podłączona. Także jesteśmy po robocie. Byłoby na tyle. Zaraz daję kamerę na stojak. Zapalamy samochód. Zobaczymy, jaka będzie różnica wcześniej, a teraz różnica będzie na pewno, tylko zobaczymy, jak duża. No i tyle w temacie. Słuchajcie, moi drodzy, tak chciałem jeszcze tylko krótko nadmienić na temat tego katalizatora. To będzie, uważam, jak najbardziej do pospawania. Tylko tak jak powiedziałem, samochód ma przejechane 188 tysięcy kilometrów i z racji przebiegu decyzja zapadła. Z racji przebiegu i z racji tego, że nie był to naprawdę bardzo duży koszt, żeby tutaj nie rzeźbić, nie spawać. Nie mieliśmy też pewności, czy będzie tutaj kolektor prosty. Później byłaby nieszczelność, auto by dmuchało. Wiadomo, że to się wszystko odgrzewa, szczególnie, że uszczelka, widzieliście sami, że była troszkę okopcona. 123 albo 129 euro, niecałe 130 euro kosztował w zamienniku ten katalizator. Pasował w miarę dobrze. Na dwa torksy jest tu przykręcony 45, co Wam mówiłem, że ciężko jest ten jeden odkręcić od strony kompresora. Także no co, no tyle w temacie. Oczywiście wszystko można było uratować, można było to pospawać. Zresztą wezmę krótko spawareczkę, podłączę, zobaczymy, jak ten spaw będzie wyglądał po pospawaniu. Już teraz nie pamiętam, w jakiejś polówce próbowałem ratować kolektor, też występowało to z katalizatorem. Chyba to była nawet 1.2 Polo, bo te silniki też w polówkach występują. To powiem Wam szczerze, to się dziwnie topiło, ten spaw wyglądał bardzo dziwnie i 2 miesiące po tym zaczęło to pękać. Także czasami to spawanie to jest takie, powiem Wam, jak to jest żeliwne. Nie wygląda mi to na to, ale to jest takie dziwne, dziwne tworzywo. Dziwny materiał. Dlatego pospawamy to sobie wspólnie, zobaczymy, jak to wygląda, jak wygląda spaw. Tak jak powiedziałem, tutaj ta powierzchnia, gdzie przylega do głowicy, mogło być krzywe. Tu była tylko uszczelka w sumie wydmuchana, ale od temperatury mogło tam się też nie wiadomo co dziać, także decyzja zapadła, że wymieniamy nowy katalizator z zamiennika. Auto ma pojeździć jeszcze troszkę, tak jak mówię, także naprawdę tu nie było sensu tego rzeźbić, żeby to równiutko ustawiać, obspawać i tyle. Ale mniejsza o większość. Przechodzimy teraz do samego samochodu. Zakładam pokrywę silnika od dołu, zostaje nam jeszcze tylko ten plastik tutaj. I bylibyśmy po robocie. Byłoby na tyle. Włączę silnik, zobaczymy, jak to auto będzie chodzić, czy to wszystko tutaj będzie szczelne. Tyle póki co. Składam to wszystko dalej do kupy i zapalamy i włączamy silnik. I lecimy, zapalamy silnik.
Będzie kopcić. Widzieliście, katalizator był oklejony. Do tego tam poszła nowa uszczeleczka. Troszkę smaru sobie dałem na niektóre rzeczy tawotu. Słuchajcie, no co mogę powiedzieć? Jazdy próbnej nie ma co robić, bo to jest bez sensu. Wszystko jest ok. Auto jest o wiele cichsze. Ja zaraz spróbuję sobie pospawać ten oto kolektor, który się nam rozszedł łącznie z katalizatorem. I bylibyśmy na tyle, jeżeli chodzi o ten katalizator. Zobaczcie, migomatem było spawane. To jest to, o czym mówiłem z tym katalizatorem. To chcę Wam pokazać. Tak jak to wygląda, można było to zahaftować, jak widzicie. Ja zrobiłem tylko dwa punkty. Można było to pospawać. Czy by to faktycznie wszystko dobrze trzymało, jakbym to zalał, nie wiem. Tyle w temacie. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. I byłoby na tyle. Hej, hej.